Cześć, siemano, z tej strony nanami chan, a dzisiaj przygotowałam dla Was test szarych peruk i powiem Wam szczerze, że sama jestem mega ciekawa efektu, ponieważ żadnej z nich jeszcze nie odpakowałam i nie mogę się po prostu doczekać, kiedy znajdą się na mojej głowie. Ale żeby nie przedłużać, to zaczynamy! Ale zanim zaczniemy, koniecznie zostawcie kciuki w górę i to jest właśnie najbardziej idealny moment ze wszystkich możliwych, jakie mieliście w dzisiejszym dniu. Pomijając fakt, że innej opcji niż wejście w mój filmik i dopiero później dania kciuka w górę nie było. Never mind. Zamówiłam trzy szare peruki. Właściwie każda powinna być bardzo do siebie podobna, jednakże każda jest z innej firmy, dlatego jestem mega ciekawa, jak sprawdzą się poszczególne z nich. Zaczniemy od peruki z Everyday Wigs. To jest peruka, która minimalnie może faktycznie się różnić od pozostałych, ponieważ w teorii jest to delikatnie jaśniejszy szary. W opakowaniu dołączona jest także jedna skarpetka i niestety jest to skarpetka, nie kabaretka i tutaj mają u mnie dużego minusa, ponieważ znacznie bardziej wolę te kabaretki. Jeżeli chodzi o zapakowanie, no to jednak jest to worek, jest tradycyjnie. W worku jeszcze dodatkowo jest w siatce, żeby peruka się nie poplątała. I jest to peruka tak zwana lance, czyli posiada taką siateczkę, którą się później przycina i dopasowuje do skóry, wtedy peruka wygląda znacznie bardziej naturalnie. Możecie zobaczyć, że siateczka została tutaj przycięta w taki fajny, ładny wzorek, co powoduje, że produkt wygląda bardziej atrakcyjnie. Na pierwszy rzut oka peruka bardzo, bardzo się błyszczy, są to włosy syntetyczne, ale tutaj od środka to już jest jakaś masakra, jeżeli chodzi o to błyszczenie się. Będzie ją trzeba potraktować albo mąką, albo suchym szamponem, ponieważ peruki wtedy przestają się tak nienaturalnie błyszczeć i wyglądają jak naturalne włosy. W takim razie zaczynamy przymierzanko, czyli część, na którą chyba wszyscy najbardziej czekają, ja też. Jestem mega ciekawa, jak będę wyglądać w szarych włosach, ponieważ nigdy nie miałam na sobie takiego odcienia. I teraz pytanie, czy przymierzamy tego capwiga i chyba tak zrobimy faktycznie, czyli będę wyglądać jak po chemioterapii, jak totalnie bez włosów. A, udało się. Udało się. Zaraz będę musiała także skoczyć po nożyczki. W takim opakowaniu zawsze macie dwie skarpetki, gdyby jedna się podarła od razu, ale one są bardzo, bardzo solidne i mocno przytrzymują wasze włosy, także w przypadku, kiedy macie tak jak ja kolorowe, to naprawdę ładnie to się matuje w przypadku, gdyby ewentualnie któryś z włosów miał wyjść na zewnątrz. Stylowo! W perukach tego typu istnieją tylko dwa typy ludzi, czyli ci, którzy przycinają tą siateczkę, mając już ją na głowie, albo ci, którzy przycinają siateczkę bezpośrednio. Tak, ja jestem raczej tym typem, chociaż zawsze mnie to stresuje. Zawsze wolę minimalnie więcej zostawić tej siateczki, żeby później ewentualnie ją przyciąć, niż przyciąć za dużo i potem nie mieć jej wcale. Bo przydaje się później na przykład do podklejenia, jeżeli macie klej do peruk. A klej do peruk bardzo fajnie się sprawdza, jeżeli chcecie robić różnorakie fryzury, Na przykład Francuzy, zwykłe kucyki, ponieważ wtedy peruka nie wygląda sztucznie, jak ją po prostu podkleicie pod swoją skórę głowy. Jeżeli chcecie test, jak tutaj się podkleja także peruki, to koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzu i dajcie kciuka w górę, a my już zakładamy. No po pierwsze trzeba ją rozczesać, ale jak widzicie, ona naprawdę jest tak śliska, że wygląda, jakby te włosy były przetłuszczone. Więc naprawdę po pierwsze co zrobię, po nagraniu tego odcinka pójdę do Rossmanna po suchy szampon. Wiadomo, że każdą perukę musicie dopasować do swoich rysów twarzy, ponieważ ona dopiero wtedy zaczyna wyglądać dobrze, ale ja zauważyłam, że najlepiej wyglądam w perukach, kiedy założę sobie czapkę. I dzisiaj przygotowałam aż tyle czapek kolorystycznie, ale chyba różowa zawsze jest moim ulubieńcem. A więc tak prezentuje się pierwszy wig z Everyday Wigs. Włosy są naprawdę długie, nie pamiętam, ile one mają cali, ale sięgają prawie, prawie do pasa, więc są naprawdę takie, że można z nich zrobić mnóstwo fryzur. Na końcówkach są delikatnie podkręcane, jednakże włosy syntetyczne właśnie w everydaywigs.com pozwalają na przekształcanie ich wedle własnych upodobań, czyli nie topią się i nie spalają pod wpływem lokówki albo prostownicy. Jeżeli chodzi o górę, o czepek, to jestem bardzo zadowolona, ponieważ włosów jest naprawdę dużo, tak jak my mamy 100% włosów, tak ta peruka ma 150%, więc naprawdę jeżeli będą wypadać, to będzie ich bardzo dużo na później.
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never.
Okej, w takim razie ściągamy i przechodzimy do następnego wiga. Dziękujemy bardzo za udział. Ściągam też skarpetkę, ponieważ jestem zainteresowana, jak zapakowano mi to tutaj. Aha, tą perukę już odpakowałam wcześniej, to muszę się przyznać. I tutaj tak samo mam tylko jeden czepek, właśnie taki sam, więc w sumie niepotrzebnie go ściągałam. Ta peruka okaże się, zaraz Wam powiem co. W pierwszej mierze trzeba ją rozczesać, ponieważ już ją wcześniej wyciągałam i troszeczkę się potargała. Ona ma znacznie więcej loków, ponieważ jest to peruczka już delikatnie skręcona od razu przy zamówieniu. W perukach tego typu bardzo fajne jest to, że jeżeli macie już naturalnie zrobiony skręt, wystarczy, że pomoczycie je troszeczkę wodą i skręcicie na palec chwilę trzymając i ona z powrotem wróci do swojego stanu lokowania. Znowu bez włosów. Każda peruka ma z tyłu także klipsy, które pozwalają Wam regulować jej wielkość. Jeżeli chodzi o moją, to zwykle zostawiam dwie, trzy tutaj te saszetki, przy których możecie podczepić naszego wiga. I jedziemy z drugim. Zaraz Wam dam porównać do tego pierwszego, także kolorystycznie. Sorry, że ja się tutaj tak obracam, ale tutaj mam właśnie Lusterko. Tutaj już na pierwszy rzut oka widać, że ona jest delikatnie ciemniejsza. Ponieważ porównajcie sobie, to jeszcze wpada w taki zimny blond, a to już jest ewidentnie szary. Pierwszym minusem tej peruki jest to, że ona ma tutaj mało włosów i żeby nie było widać, że niestety tych włosów jest mało, trzeba je bardzo zarzucić do tyłu, co wygląda troszeczkę nienaturalnie, także bez czapki wygląda to niezbyt dobrze. W czapce natomiast peruka moim zdaniem prezentuje się naprawdę atrakcyjnie, te loki wyglądają bardzo naturalnie, a co więcej, nie błyszczy się ona tak jak tamta poprzednia. Ona wygląda o wiele, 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 wiele bardziej naturalnie niż tamta. Także jeżeli chodzi o jakość tego syntetycznego włosa, to Uniwigs stanowczo tutaj wygrywa.
I took too many trips. You never see me cry. I'm gonna walk away. You.
Tą perukę także można traktować prostownicą oraz lokówką, ponieważ tak samo jest do tego przystosowana. Ale myślę, że mimo wszystko zostawię ją w tym swoim naturalnym stanie, ponieważ bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj jak Wam mówiłam, jedynym minusem tutaj jest właśnie ta prześwitująca siateczka, gdzie tych włosów zostało danych za mało, natomiast na sam przód tych włosów dano naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo. Czas na trzeciego wiga! Ten wig będzie różnił się od wszystkich, ponieważ jest to wig z strony azjatyckiej. Jest to wig w ogóle nieprzystosowany do przekształceń, jeżeli chodzi właśnie o ciepło, ale dostaliśmy tutaj naprawdę dużo czepeczków i są to czepki właśnie w stylu kabaretek, które naprawdę uwielbiam. Skoro są tutaj trzy, to znaczy, że jest 6 w środku łącznie. Ciekawą kwestią jest to, że ta peruka ma grzywkę, także myślę, że będziemy musieli ją podciąć, ponieważ takie peruki zawsze mają tej grzywki więcej, żeby w razie W można dociąć, niż żeby była za krótka. Co więcej, jeżeli mają grzywkę, to zwykle nie są to lans, czyli nie mają po prostu tej siateczki. Ale no, skoro grzywka nam to zakrywa, no to nie wygląda to sztucznie. Tej peruki jestem najbardziej ciekawa, ponieważ kocham testować peruki z azjatyckich stron, właśnie typu Uzi Fashion. One naprawdę potrafią się sprawdzać rewelacyjnie, także jestem mega ciekawa efektu tej szarości. To jedziemy z tematem.
Quiero que me quieras como quiero que me quieras tú.
Jeżeli zdarza mi się w tym odcinku patrzeć jakoś do góry, to właśnie nagrywam na nowym aparacie, gdzie podgląd mam do góry i niestety to jest taki niefajny myk oka, że automatycznie tam się patrzy. Tak jak myślałam, tej grzywki będzie dość mało i będzie ją pewnie trzeba dociąć, ale włosy za to są mega, mega lekkie. Zobaczcie, one wyglądają jak po wyjściu od fryzjera, także mega duży plus, wyglądają na maksa naturalnie, a są to najzwyklejsze syntetyki, których nawet nie można traktować ciepłem. Spróbujemy tą grzywkę tutaj podciąć, ale na początek ją zmoczę. To jest najbardziej porąbana decyzja w moim życiu. Jeżeli ja przytnę za dużo, to mi to nie odrośnie jak moja grzywka, a mam czasami tendencję przycinać za dużo. Jakoś to ogarnę.
Krążą mity, że przycinanie syntetyków jest trudniejsze niż naturalnych i powiem Wam, że to różnie bywa, bo to zależy właśnie od typu syntetyka. Jeżeli on jest naprawdę taki bardzo sztuczny, to faktycznie czasami lubi się ciągnąć i jest to trudne do przycięcia, ale jeżeli naprawdę jest zbliżony do włosia naturalnego, to nie ma z tym większego problemu. Tak prezentuje się wstępnie pociechana. Możliwe, że tą grzywkę będę jeszcze wyrównywać, a przede wszystkim pocieniuję ją i na pewno to zrobię, ale potrzebuję nożyczek specjalnych do tego. Ogólnie jestem na maksa zaskoczona tym efektem. Włosy wyglądają na maksa realistycznie i w ogóle wymiękają z poprzednimi wigami, które są za o wiele, wiele wyższą kwotę. Kolor ma praktycznie identyczny do naszego poprzedniego wiga, oczywiście delikatnie ciemniejszy od tego, ale jeżeli by porównywać, to od biedy każda z nich ma delikatnie inny pododcień, ale jeżeli chodzi o to, z której jestem najbardziej zadowolona, to powiem Wam szczerze i otwarcie, że właśnie z tej najtańszej. Dobra, w takim razie czas przejść do konkursu, który mam dla Was przygotowany. Jeżeli masz ochotę wygrać krem do rąk od Indigo o zapachu Bloom Gold, który pachnie nieziemsko, koniecznie weź udział w naszym konkursie. Mamy 5 zwycięzców, a zasady tak proste, że praktycznie poniżej zera. Wystarczy, że udostępnicie na swoim profilu ostatnie zdjęcie z mojego, czyli na przykład zrobicie screena i wstawicie go na swój. Oznaczycie mnie oraz Indigo Nails i dacie hashtag BloomGoldKonkurs. Tak, to tyle. Konkurs trwa przez cały tydzień, a wyniki zostaną ogłoszone na moim Instagramie. I tak na dzisiaj już tyle, kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie piszcie, która z peruk podobała Wam się najbardziej i zostawcie kciuki w górę, jeżeli nie zrobiliście tego jeszcze na początku. Ja oczywiście w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media, media. A jeżeli chcecie więcej filmików o perukach, to także dajcie mi znać o tym w komentarzu. Jeśli się już z Wami żegnam i elo, kochamy skruszynki!